Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi w horoskopie na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Dobrze, moi drodzy, myślę, że możemy zaczynać. Waga i wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego, październik, październik, już mamy październik. I październik jest waszym miesiącem. Większość z was ma w ten czas urodziny, dlatego życzę wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, miłości, pomyślności oraz tego, aby spełniły się wasze marzenia w tym nowym roku. Dobrze, moi drodzy, waga i wrzesień. Cóż tutaj się nam pokaże? Osoby spod znaku, spod znaku wagi. Osoby spod znaku wagi. Patrzymy. Hmm. Ogólna energia miesiąca. Wagi październik. Popatrzmy. Ojejku. No troszkę zmartwień, troszkę lęków, troszkę niepewności, moje drogie wagi. Mam wrażenie, że większość z was się bardzo czymś martwi, bardzo się czymś przejmujecie, nie możecie spać po nocach, macie problemy z bezsennością, problemy z wysypianiem się, budzicie się w nocy, cali wystraszeni, spoceni, macie jakieś lęki, jakieś sprawy związane z uczuciami, bądź z materialną sferą życia, to zaraz zobaczymy. No was zamartwiają, boicie się czegoś w październiku. Pomimo tego, że to jest wasz miesiąc, to wy czujecie jakiś lęk, wy czujecie jakąś niepewność, no i wy się mi tutaj czegoś boicie, macie jakieś takie zmartwienie. Większość wag w tym miesiącu może mieć również tendencję do zamykania się w domu, tak? Czyli nie wychodzicie na zewnątrz, tylko właśnie tak kisicie się w swoim domu, w swoim pokoju i zamartwiacie się. No, energia dość ciężka na sam początek, ale zobaczymy, co dalej w kartach. Co wam może, drogie wagi, w tym miesiącu poprzeszkadzać?
Mogą Wam poprzeszkadzać jakieś sprawy związane z zarabianiem jakichś dodatkowych pieniędzy, ale również sprawy związane z nauką i ze zdawaniem egzaminów mogą być w tym miesiącu utrudnione w październiku dla zodiakalnych wag. I to mi się też tutaj bardzo mocno pokazuje, moi drodzy. Również powinniście zwrócić uwagę na swoje dzieci, jeżeli posiadacie dzieci, bo mogą być tutaj jakieś problemy w październiku z edukacją dzieci, z edukacją jakichś młodszych osób w waszym otoczeniu i to mi się pokazuje. Zobaczmy podstawę naszego czytania. Mhm. To znaczy tak, przede wszystkim to wy zamartwiacie się tutaj tak bardzo, bo jesteście bardzo wrażliwe w tym miesiącu. Można nawet powiedzieć, że jesteście przewrażliwione. Wszystkim bardzo się przejmujecie. Chcielibyście wszystkich uratować, każdemu pomóc, a o sobie zapominacie. A o sobie tutaj zapominacie i to mi się też tutaj mocno pokazuje. Przejmujecie się sprawami innych ludzi. Bierzecie na siebie zmartwienia innych ludzi. I to jest dla was złe, gdyż wy chcecie bardzo pomóc komuś w waszym otoczeniu w tym miesiącu, ale mam wrażenie, że poprzez pomoc tej osobie to wy przejmujecie negatywną energię i część problemów tej osoby i to już dla was nie jest takie dobre. Co niektóre osoby mogą mieć jakieś zmartwienia w tym miesiącu odnośnie finansów, gdyż te finanse mogą być za małe, ale też może być tak, że wy będziecie kogoś wspierać finansowo bądź też materialnie w tym miesiącu. To mi się pokazuje jakieś takie wydatki. Zobaczmy, co zodiakalne wagi w miesiącu październiku otrzymują od losu. Cóż tutaj od losu? No los będzie chciał wam pomóc, yy, dlatego że będziecie miały szansę na wykorzystanie swoich talentów i swoich predyspozycji. I myślę, że to jest dla was bardzo dobre. No mało tego, to jest bardzo dobre dla każdego. <clears throat> W tym miesiącu, pomimo wszystko, powinnyście postawić na swój rozwój oraz na to, aby przejąć inicjatywę nad swoim życiem. Nie skupiać się tylko na materialnej sferze życia, ale też nie skupiać się tylko na duchowej sferze życia. Tutaj jest potrzebne połączenie, połączenie duchowości z materią i skupienie się zarazem na tym, co mamy do wykorzystania w sensie materialnym, namacalnym tutaj na ziemi, jak również trochę też skupić się na tej duchowości, aby nasza dusza miała szansę do dalszego rozwoju. Zobaczmy, co wraz z tym miesiącem odchodzi do przeszłości od zodiakalnych wag.
Jakieś walki, jakieś kłótnie, jakieś konflikty, udowadnianie komuś czegoś. To mi się tutaj pokazuje. Mam wrażenie, że mogliście mieć w ostatnim czasie jakieś tutaj konflikty, jakieś sprzeczki z kimś z waszego otoczenia, gdyż ktoś was nie rozumie. Ktoś nie rozumie waszych, po, waszych potrzeb wewnętrznych. I przez to są spięcia, przez to jest właśnie taka negatywna i nieciekawa atmosfera, ale na szczęście to odchodzi do przeszłości. Myślę, że uda wam się w tym miesiącu przekonać kogoś do swojego zdania i ta osoba przestanie, bądź chociaż w pewnym stopniu zmniejszy takie atakowanie was i na siłę y, próbę przekonania do czegoś. To mi się pokazuje, że to na szczęście odchodzi do przeszłości. A zobaczmy, co w tym miesiącu do wag przychodzi, jakie energie przychodzą. No przychodzą tutaj energie czekania, wyczekiwania na efekty swojej pracy. Nic szybko się niestety tutaj nie wydarzy w tym miesiącu. Zodiakalne wagi będą musiały poczekać. Czekanie mi się tutaj pokazuje na efekty swojej pracy, na to, aby poczuć zadowolenie. Większość z wag może też czekać na jakieś pieniądze, które się wam należą. No ale troszkę sobie poczekacie, tak szybko w tym miesiącu te pieniądze jeszcze do was prawdopodobnie nie przyjdą. Także waga wchodzi w energię czekania na to, co się wydarzy i takiego doglądania sytuacji, ale będziecie mogli tylko doglądać tę sytuację, gdyż nic nie będziecie mogli zrobić. Jedyne co, to będzie można tutaj poczekać, a nawet będzie trzeba tutaj poczekać. Zobaczmy wasze podejście do tego miesiąca. Zodiakalne wagi będą chciały od czegoś odejść. Pewne schematy zachowań, które są już dla was męczące od dłuższego czasu, zdecydujecie się pozostawić za sobą. Odejdziecie od czegoś, w czym tkwiliście już długi okres czasu, ale to już nie było dla was dobre, to już wprowadzało do waszego życia dużo zmartwień, dużo niepewności i tak naprawdę było dla was niekorzystne. I odejdziecie, pójdziecie w stronę swojej intuicji. Pójdziecie w kierunku swojej intuicji, czyli w tym kierunku, który podpowiada wam wasz wewnętrzny głos. To mi się tutaj pokazuje. Podejście otoczenia do wag. Będziecie mieli szansę na jakieś uroczystości rodzinne, spotkania rodzinne. One powinny być dość miłe, może nawet jakiś ślub, wesele, chrzciny, urodziny, świętowanie. No, albo otrzymacie zaproszenie na tego typu event, wydarzenie, albo będziecie w nim uczestniczyły w tym miesiącu. Jaka jest rada dla zodiakalnych wag na ten miesiąc? Na czym wy powinnyście się skupić tak naprawdę? Jaka rada dla zodiakalnych wag? Nic na siłę nie róbcie przede wszystkim, to mi się tutaj pokazuje, gdyż na siłę nic tutaj nie zdziałacie, nawet nie ma najmniejszych szans. A druga rada od tarota dla was jest taka, abyście przepracowały wszystkie negatywne schematy myślowe, <clears throat> które wychodzą z waszego domu rodzinnego. Chodzi mi tutaj o to, że na przykład yy, macie w swojej głowie zakodowane jakieś yy, takie nieciekawe schematy zachowań, które wynieśliście z domu. Na przykład mama mówiła, że kobieta musi w związku robić to, to i to, a tata mówił, że ty musisz robić to, to i to. I te, i te ograniczenia, które były w was od dziecka wpajane, teraz wiążą wam ręce. I miesiąc październik jest dla zodiakalnych wag miesiącem, w którym powinniście wyzwolić się z tych negatywnych schematów i po prostu je przepracować. Zobaczmy, jaki będzie wynik tego miesiąca, podsumowanie tego miesiąca dla zodiakalnych wag. Wynik tego miesiąca powinien być dla was, moi drodzy, dobry. Dobry, pozytywny. Uda wam się załatwić pewne sprawy. Może nie szybko, ale pod koniec miesiąca już uda wam się je załatwić. Czy to w sferze finansowej, czy to związane ze sferą zawodową, czy nawet w miłości. Jeżeli ktoś z was chce dostać nową pracę, to ma szansę pod koniec miesiąca otrzymać nową pracę. Jeżeli ktoś z was szuka tutaj partnera docelowego, to również będzie możliwość znalezienia w tym miesiącu mężczyzny, z którym będziecie miały szansę stworzyć stabilny i trwały związek. Ślicznie dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. A ja tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.